Bardzo istotne dla właścicieli ogrodu było to, żeby nie musieć zbyt wiele dokaszać trawnika, czy to na krawędziach, czy to przy roślinach, ponieważ no, tego czasu jest zdecydowanie za mało w ciągu tygodnia. I pomimo tego, że są tutaj obrzeża o szerokości czternastu milimetrów, to mało robotów było w stanie zagwarantować, że te obrzeża będą dobrze dokoszone. Dzięki ruchomej regulacji w aplikacji wyjazdu poza trawnik w robocie TerraMow V tysiąc bardzo dobrze te obrzeża w tym ogrodzie są dokoszone. Oczywiście przy drzewach czy przy placu zabaw no nie jesteśmy tego w stanie zrobić, ponieważ e, jakby przeszkoda jest wysoka, tak? Więc robot nie ma możliwości wyjechać poza obszar trawy i ją dokosić nożem, który znajduje się w centralnej części robota i ma szerokość dwustu trzech milimetrów. Także biorąc pod uwagę to, że są tu obrzeża, są tutaj drzewa, są tutaj wąskie przejazdy, jest plac zabaw, dzieci, zwierzęta, bardzo dużo dzieje się w tym ogrodzie. Robot TerraMow V tysiąc to było rozwiązanie szyte tak naprawdę do tego ogrodu na miarę. Tak jak wcześniej Wam wspomniałem, robot pracuje dzięki trzem niezależnym od siebie kamerom Full H D. I znajdują się one tutaj pod, pod takim lekkim zadaszeniem. I kiedy wspominam o tym klientom, często zadają mi jedno pytanie, które się często powtarza praktycznie na wszystkich prezentacjach. Co, kiedy ta kamera będzie zabrudzona, zabłocona czy zalana wodą? Jeśli chodzi o zalanie wodą, to mamy tutaj daszek, który chroni przed zbyt dużymi zaciekami, natomiast deszcz nie jest przeszkodą. Oczywiście, gdyby jakiś liść się przykleił, czy kamera byłaby zabłocona, robot miałby problem z pracą. Dlatego jak jesteśmy już w takiej części, fajnie byłoby wspomnieć o jakiejś konserwacji. Co z takim robotem powinniśmy systematycznie, cyklicznie robić? I jedną z tych czynności powinno być kontrola przejrzystości tych kamer. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, którą powinniśmy zadbać, to oczywiście nie musi być tutaj sterylnie, ale w miarę czysto i w miarę zadbanie dysk tnący, który powinien się swobodnie obracać, czyli od czasu do czasu wymiatamy tutaj stąd tą zalegającą trawę, szczególnie teraz po deszczu, kiedy się przykleiła. Oczywiście robot ma klasę wodoodporności I P X sześćdziesiąt siedem, natomiast można go myć wodą, czego tak naprawdę bym nie robił, ponieważ robot nie musi być sterylny i on tak naprawdę tego nie potrzebuje. Wystarczy wymieść tutaj zalegającą trawę i to w zupełności wystarczy. Koło przednie, które nie ma napędu, jest tylko kołem podporowym, wystarczy je też tylko i wyłącznie oczyszczać. I osie kół tylnych, które trzeba zwrócić uwagę, żeby nie było tam zbędnej włókniny, sznurków, jakichś linek. To są rzeczy, które często w robotach koszących stanowią przeszkodę dla kół tylnych, które są napędem tego robota.